W odpowiedzi na komentarz wrzucam materiał, w którym wykonuję narożnik wewnętrzny, czyli dwa poziomy silikony i jeden pionowy. W tym wypadku jest to silikon między podłogą a cokolikiem. Wykonuję w taki sposób, że po oczyszczeniu powierzchni i nałożeniu silikonu nadmiar zbieram przy pomocy kostki do silikonu lub w tym wypadku właśnie tym patyczkiem. I po zebraniu tego nadmiaru sam narożnik, jak i całość jeszcze sobie tam troszkę profiluję palcem, ze względu na to, że po prostu czy po tej kostce zostają jakieś delikatne uskoki czy coś, to właśnie palcem sobie to wygładzam. Nie rozcieram tego silikonu, więc jak już ktoś tam zarzucał, że mam spryskaną powierzchnię i ten silikon się nie będzie trzymał, będzie się trzymał, on jest tylko wygładzany, nie jest rozcierany. I tyle. Ja jestem zadowolony z takiego efektu, moi klienci też. Podejrzewam, że tu nie jeden fachowiec zaraz napisze, że to jest źle zrobione, no ale cóż, no, jak ktoś robi lepiej, zapraszam do udostępnienia materiału.